Proszę Państwa, nadjeżdża Langusta. Dwa słowa o Languście od pani podporucznik.
Proszę Państwa, Langusta jest właśnie również wyrzutnia rakietowa. Jest to wyrzutnia o nazwie W R czterdzieści. Langusta została wprowadzona do uzbrojenia w dwa tysiące siódmym roku, czyli jest to nowoczesny sprzęt i należy tutaj właśnie podkreślić, że jest skutecznym środkiem ogniowym na współczesnym polu walki. I jego przeznaczenie, czyli również jest to niszczenie i obezwładnianie siły żywej, sprzętu, środków ogniowych, jak
Proszę Państwa, czekamy teraz na kolejny pojazd. Mam nadzieję, że będzie to nasz słynny Leopard. Spójrzmy.